A, kolega się poddaje, szybciutko.
Wypierdalać.
Leży, leży.
Troszkę, troszkę mu kartę zmieniłem, wiesz? Możesz sobie sprawdzić.
A kogo?
No tego Oskarka. Blanco.
Mhm.
Jak zmieniłeś? Kontakty mu edytowałeś, czy co? A ty co?
Pięknie.
Ilu?
Pięknie.
Czy dostałeś?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, ale karty ci oddam, bo ja wiem, że ty lubisz.
dostałem plecy, albo z góry od kogoś.
Z góry dostałeś, z góry dostałeś.
Z góry, z mostu. Jeden był na moście.
Od buta.
Pa, dogonili.
Siema.
Siema.
Wysiadasz.
Spokojnie, spokojnie.
Siema.
Ojej.
Ale
O, co to się dzieje?
Dzień dobry, dzień dobry.
Co on robi?
Siema. To jest wjazd na pełnej.
Co to za zawiecha? Jakby ten pociąg się rozpędzał.
Spokojnie, bo się zapowietrzysz.
Dorzućcie do pieca.
Spokojnie, bo się zapowietrzysz.
Nie mogę. O, już jest lepiej.
Ale co tak agresywnie?
No bo co robisz?
Hamujemy, co?
Zabić mnie chcesz?
Hamujemy.
Szybenem? Tam nic nie ma.
Siemano!
Siemano.
Łapy do góry wszyscy.
Podaj się do góry.
Nie uciekaj!
Leży.
Leży, to jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ej, a, z pleców gdzieś. Plecy, plecy gdzieś. Kurwa, skąd ja dostałem?
Prawa za mostem.
Od swojego czy od kogo dostałem, kurwa?
Leży. Jeszcze jeden po
Tak, zaproś jeszcze na spowiedź.
Tego.
No.
Bo z tego co pisali na, na Dark Webie, będę, chyba ktoś jeszcze chyba będzie próbował robić.
Gadamy od rana do wieczora.
Wiesz, obchodzę raz zabezpieczenia, myślę, że jeszcze około trzech minut mi to zajmie.
Zapraszamy na mszę Odbędzie się między godzinami dziewiętnastą a dwudziestą pierwszą.
Okej. Znasz się na tym?
Kurwa, kodowanie to moja pasja.
<laughs> Poczekaj, bo on koduje tutaj zabezpieczenia łamie.
Strzelam, stój, bo strzelam. I co, ręka do góry, ręka do góry, ręka do góry, ręka do góry, stój! Otoczony jesteś, oto... Będę strzelał!
Co robicie?
Zostawił cię!
Co wy robicie?
Będę strzelał, będę strzelał do was.
Chowaj się, chować się, chować się do banku.
Będę strzelał, będę strzelał, będę strzelał! Będę strzelał!
Będę strzelał! Dobra,
Zaraz zabiję cię, zabiję cię.
Ja cię zabiję,
Ja ciebie zabiję, to ja ciebie zabiję.
Nie, ja, ja Pierwszy.
Pierwszy pociąg. Aaaa!
Dobra, dobra, okej, okej.
To, to
Kto negocjuje? Halo, mili państwo.
No pan. Pan negocjuje.
Witam bardzo serdecznie, biuro szeryfa Delta dwadzieścia, numer znaki, a czy imię, nazwisko pana poproszę.
Już panu mówię. Podnoś ręce, bo cię zabiję! Żartowałem!
A, takie Dobrze, dobrze.
To było moje imię, nazwisko. Dobrze, drodzy państwo. Nas jest dziesięciu, zakładników mam piętnastu.
Spokojnie,
Milion dwieście już mnie tam nie ma, już zaraz w domu będę, zaraz w domu będę.
Dobrze, dobrze.
Dobra, elo.
Co? Co jest?
Co, co jest, o co chodzi?
Wsiadaj do radiowozu.
Dobra, dobra, wsiadam. Co się dzieje?
Bierzemy go.
Bierz go.
Ready?
Tak.
Dobra, lecimy!
A mam wykorzystywać trzecią czy nie?
Plecy!
Dobrze dajesz, rok.
Ale rozdali.
Gdzie on jest?
Street i Jana Pawła.
Dobra, zmieniamy auta też i wstawić szybę mechanik od razu.
Tak.
To kto może tam na niewidkach, niech sobie tam cupnie lepsze widoki są. Przepraszam, przepraszam. Naprawdę może kto tam ma drabinę, niech wejdzie sobie.
Spacja! No, co jest?
Felipe, mogę ci przesłać zdjęcie.
Żartujesz?
Nie, jest już u ciebie w piwnicy.
Tak czułem, że jak ja wyjadę, to, to ona przyjedzie. I powiedz mi, co się dzieje.
Ćwana bestia. Co się dzieje? Puh. Udaje. Gada, że jest wrzodem na dupie. Ja bym ją zabił.
Później może nie być takiej okazji. Za dużo ma informacji. Słucham?
Dlaczego wróciła?
Dlaczego wróciła?
Dlaczego?
Bo tam, co wyjechała, długo spała i wreszcie się musiała budzić.
Że nie wyjechała wcale, tak? Tak powiedziała.
Nie no, wyjechała, tam pogadała i spała.
Aha, wyjechała, pogadała i spała.
Ta.
No tak. A informatorzy mówili coś innego.
No właśnie.
A o tym, że Luciano dowiedział się, że Michael Perrin to consigliere, to od kogo? Jak nie od... Sam, sam Perrin mi mówił. Oj, nie spodziewałem się, że tak się potoczy to.
Ja też.
Ty weź, idź, idź tam.
No.
Idź tam do niej, weź na głośno mówiący.
Dobra. Ciężko będzie, ale dam radę.
Nie zapytacie.
Powiedz coś.
Mówię.
Halo?
Halo.
Bardzo słabo ją słyszę.
O, jeszcze wa- wariaczy coś.
Nikt tak nie powiedział.
Słyszy mnie?
Słyszy ciebie. Bardzo dobrze.
April. April.
Słucham.
Powiedziała słucham.
Ciężko mi, ciężko mi teraz cokolwiek tobie powiedzieć, ale pamiętaj jedno, że ja, Felipe, wybaczam ci wszystko, co zrobiłaś i akceptuję decyzję, jaką podjęłaś odnośnie tego, w jaki sposób to zakończyć i twój wyjazd. Ale jako underboss rodziny Alfonso tego nie akceptuję. Panowie, wykonać wyrok bez odbioru.
Uważajcie na siebie.
No. No to co?
Kabum.
Ktoś chętny? Czy nie ma odważnych?
Dzięki za followka, ziomek.
A, poczekamy jeszcze.
Dbajcie o siebie.
Bo przyjdą tu jeszcze osoby, które będą chciały to zrobić. To nie moja sprawa.
April, popełniłaś wielki błąd. Wystarczyło porozmawiać szczerze.
Jak szczerze? A kłamałam teraz? Że wyjechałam, spotkałam się z nimi raz. Taksówki ze sobą nie zabrałam, tylko...
I się roz... że Perrin jest konsylierem!
Słucham?
Nie mów słucham, bo ci zrobię krzywdę, zamknij łeb!
Czekajcie. Żaden z was tam nie pojechał.
Ale dostaliśmy stamtąd info!
Ciekawe w jaki sposób.
Sraki, takie jakie i ty dostawałaś!
Ha. I tak życia nie miałam.
Miałaś, miałaś.
Nie, nie miałam.
Jak M G Galante przecież przyjechał i to powiedział wszystko.
Ciągle, że psychiczna, ciągle, żeby ze mną nie rozmawiać. Proszę was. Teraz po prostu dłużej pośpię, nie? It's okay.
No.
Nie ma różnicy.
Przynajmniej się nie obudzisz i nie rozpiesz jeszcze więcej.
Może jeszcze na koniec nogi rozłożę, co?
No, nie wiadomo, kto tam już zaglądał.
Z czystego szacunku do ciebie raczej na to nie pozwolimy. Chociaż ja nie wiem, może chłopaki napaleni są.
Lepiej nie, bo tam tyle syfu.
Ja
Przez ten czas wydymał mnie każdy. Nawet, nie wiem.
Może nie rozmawiajmy o tym.
kobieta, która była na Carzonie.
Mało rzeczy nas interesuje.
Raz po raz, jeden po drugim.
Nie nie
Dobra, daj spokój.
Wchodzili.
Mam się zażygać na ciebie, czy o co chodzi?
Dojdzie jeszcze do tego, że to pajęczynę swoje wywalisz.
Proszę.
Uważaj, bo się w niej zaplątasz.
Nie chciałbym nawet wchodzić. Kokon już stary.
Co?
Dzięki, dzięki, kurwa, dzięki.
Wszystko już wyjaśniłam.
No patrz mi w oczy! Jak do ciebie mówię.
Zabijcie mnie już, proszę.
Popraw sobie makijaż.
Mogę?
A,
No, a.
To za to, że wyjechałaś mi, nawet nie powiedziałaś mi, powiedziałaś mi nic. Mi nie powiedziałaś.
Zabijcie mnie w końcu, a ty go też!
Szatana! Szatana wzbudziłam.
Jest tu ksiądz, jest tu ksiądz, egzorcyzmy.
Proszę. Podnieś ręce.
Podobno śmierdzę.
O, już dobrze wyglądasz, Maja.
To tym lepiej, podnieś ręce.
Ty minetkę robisz?
Czujesz coś? Czujesz coś? Czujesz coś? Czujesz?
Jak tam Sven?
Czujesz czy nie? To są tortury! Torturują cię! Gilu, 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 gilu.
Jakbym miał tyle włosów pod pachą, to też bym nie czuł.
No nie czuję, no i co?
Mogę w końcu umrzeć? Przestańcie już. Mam naprawdę dosyć.
Co, nawet w urodziny, tak? Chcesz mnie zostawić śmiercią? Ty samolubna.
Tak, dziwko, dobra, zabijcie mnie, już mam dosyć.
Nie wierzę.
Halo? Halo?
Halo. Krótka piłka z mojej strony. Młody S Pomorza przysyła informację, C K zostało nadane. Pozdrowienia dwa jeden jeden pięć S D M na t-shirtach. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
Wow, wow.
Maja?
Wow. No?
Nie wiem, czy o tym wiesz, nie wiem, czy ktoś ci o tym kiedyś mówił, ale jesteś tutaj najbardziej pozytywną osobą.
Nie, bo jestem pijana.
Nie, bo ja.
Nie. Jesteś strasznie słodko. Słodką osobą,
Słodko pijana jestem. W sumie tak, bo piłam likier. Wiesz?
Boże.
Nie, mówię ci to szczerze, tak naprawdę wnosisz tutaj bardzo dużo radości i bez ciebie jest po prostu smutno.
Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, szepnę ci. Piłam likier.
O, czuć trochę.
Czujesz?
Maja, proszę, przestań.
Jezu.
Aż tutaj czuć.
Ojejku, no. Weźcie jakieś inne zadanie, no.
Masakra wam powiem.
Maja. Mm,
Co?
Jesteś wielkim skarbem dla tej rodziny. Pamiętaj o tym, nieważne co się stanie.
Oj, nie mów mi skarbie, bo się zarumienię.
Już bardziej mnie upokorzyć nie można.
Dobra, weźcie ją, posadźcie na te krzesło, przypnijcie ją i niech siedzi.
Ty sama siebie upokorzyłaś.
A ty co się do mnie odzywasz? Znamy się?
Nie.
Zamknij łeb i nie mów tak do niej.
Nie mów tak. Będę. Może szybciej wtedy zginę.
Bo w tej chwili to ty jesteś tutaj dnem największym.
Sprytny w piwnicy, tam gdzieś. Tam gdzie
Najpierw mostowiak z mostu skacze, a teraz jeszcze nie jest zła na nas.
No papa, dobrej nocy, dobrej nocy.
Ale to z kim ona będzie miała dzieci?
Tak. Ja już ogarnąłem wszystko.
Z jakimś małpiatkiem. Taki wredny facet, wiesz?
Mhm.
Znaczy, no wredny, No, pewnie jest dla niej dobry, ale...
Wiem, wiem, dzięki. Wiem, Skambir, dzięki wielkie.
No.
No.
A ona dalej się jakby bawi?
Nie
Już ogarnąłem.
Nie no,
E,
Co?
to nią.
Wiesz.
Wiesz co, nie mam pojęcia, bo...
Zaraz ogarniemy, ja wziąłem już, wiesz, podpałkę, że tak powiem.
No, rozmawiałam z nią tylko na ten temat, że no, że zła była i tak dalej, że będzie miała dzieci, że w sumie
No,
Za chwilę szysza.
wybacza. Na górce takiej rozmawiałyśmy, wiesz? Przy śmietniku, przy ławeczce, no.
Mhm.
I ten małpiatek wtedy przyjechał, nie wiedziałam, że on, jest jej facetem.
On się chyba już nie obudzi, wiesz? Póki
No on jest jakimś gangsterem, czy co?
Mm, chyba tak, nie wiem.
Myślisz, że z nim coś robi?
Nie mam pojęcia. Nie pytałam o takie rzeczy.
Dobra.
W tamtym momencie myślałam, że...
Czas na nas.
Dobra.
Co jest? Jaki czas? Co się dzieje?
Jedziemy.
W końcu.
Powinnam się przebrać, bo wyglądam jak debil z tą maską.
Dziękuję.
W takim stroju.
Ja lepiej wyglądam.
<laughs>
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twojego w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Bóg nie istnieje.
Dla Ciebie.
Na pewno nic nie przekazać.
Przepraszam, mam nadzieję, że będziesz szczęśliwy. Dbaj o nich.
Przepraszam, April.
Ale ja zawsze zostaję z rodziną.
Dbajcie o siebie nawzajem. Szkatuła.
Sram na ciebie w tym momencie.
Dzięki za followka, ziomek.
Nawet nie próbuj się nigdy więcej do mnie modlić. Wiesz, o czym mówię. Biada ci. Biada ci. I twoim dzieciom.
Ty, bo cię przeklęła.
Już klątwę rzuciła.
No. Obsram się.
Dzięki za followka, ziomek.
Nagle masz czas. Wtedy nie miałeś. Co do mnie maila głąbie pisałeś.
Dobra, utkaj już łeb. No, pisałeś.
O bezpieczeństwie mnie zapewniałeś.
Followka, ziomek.
Zapewniałem.
Weź ją zakneblujcie.
Stoję nad przepaścią.
A za twe plucia.
Miej trochę honoru. Proszę cię, nie, nie mów
Ja?
Zamknij łepetynę.
nic.
Chyba sobie kpicie teraz.
Odejdź w pokoju. Chcę cię zapamiętać jako dobrą osobę.
Szmatę.
Nie, jako moją byłą przyjaciółkę.
Przestań.
Posłuchaj, pajacu, dla lasu
Zabijcie mnie w końcu.
Pozytywny sposób, więc proszę cię, nie, nie utrudniaj mi tego.
Nie dziękuję.
Pójdziesz na łatwiznę, nie
Nie dziękuję.
Ona jest
Łatwiej ci będzie, kiedy zapamiętasz mnie taką.
zawsze do nas powraca.
Dzięki Mrozu, dzięki wielkie.
To tylko gra z mojej strony w tym momencie.
Dzięki. Dzięki wielkie, Mrozu.
Ciężej byłoby zabić taką, która by
Co ja do niej napisałem?
dosłownie błagała o przebaczenie.
Chciałem się z nią, chciałem się z nią spotkać, żeby ten, żeby
A tak jest łatwiej.
Nieważne jaka byłaś, jaka jesteś.
z nią pogadać i żeby pogadała z Felipe.
Zawsze byłaś moją przyjaciółką.
Poza wszystkim.
Ale dobrze wiesz, że
Łatwiej.
Ale ona woliła wchodzić i na Twitterze pisać wyzwiska.
rodzina jest najważniejsza.
Szkoda, że nie wszyscy to
I nawet ja ci teraz nie pomogę.
I weszła wtedy, kiedy Testri wyjechał specjalnie, nie?
wiedzieli.
Więc jeśli tak, no to...
Nie wszyscy to wiedzieli, nie wszyscy przestrzegali.
Do tamtych też przyjdzie czas odpowiedni.
Chociaż tyle.
Odsuńcie się.
Las się pali!
Odsuńcie się.
Ale to się rozprzestrzenia. Bo musimy spadać.
Cofnijcie się, cofnijcie się.
Źle rzucili mołotowy.
Dobra, idę poprawić.
Ty, ty drzewo się pali tam.
Czekaj, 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 czekaj. Poczekajcie.
Co wy żeś?
Strzelcie w... w, w bak, w
Nie
Nie tu, nie tu!
bak.
Nie!
Co nie?
Bak, w bak.
Macie jedną lampkę?
Mhm.
Daj.
Motherfucker.
Pali się.
Thug life.
Jestem mały talibanek.
Mogę dać mi jedną?
Co chcesz?
Uwaga, bo się rozprzestrzenia.
Pod maskę wrzućcie.
Musicie to pod maskę wrzucić.
Przerzuciłem.
To, to jej chyba sprawia przyjemność.
Ja na trzy koła rzuciłem.
Ona jest jak jakiś Feniks.
Dajcie to.
Jak się nie uda, to spalimy ją obok taksówki.
Jezu. Tak to się robi, amatorzy.
Głupio wyszło.
Akurat dzień po moich urodzinach.
Podpalacz jest tylko jeden.
Dzięki.
Taka świeczka na torcie.
Tak.
No zdmuchnąć.
Mogłam właśnie.
A życzenie.
Pomyślałam. No.
No to dobrze.
I wdmuchnąć świeczkę. świeczkę.
Płomień zgasł, nie ma nas.
Idziemy.